24 listopad 2024 to data debiutu Rubena Amorima w barwach Manchesteru United. Podsumujmy sobie, co zmieniło się przez ostatni rok. Portugalczyk poprowadził United w 54 meczach, 22 zwycięstwa, 11 remisów i 21 porażek. Na papierze nie wygląda to niesamowicie, ale to pierwszy rok. Dużo zmieniło się nie tylko w systemie i grze, ale i w strukturach klubu, polityce transferowej czy nowej tożsamości drużyny. Gra w ustawieniu 1-3-4-2-1 wygląda coraz lepiej, a zawodnicy nie narzekają już na system, lecz zdali sobie sprawę, że złe wyniki były spowodowane ich słabą grą i niskim zaangażowaniem, co jakiś czas temu przyznał Matheus Cunha. Sir Alex Ferguson wypowiedział się: Mam nadzieję, że odniesie tu sukces, bo w Manchesterze United menadżer po prostu musi wygrywać. Wygląda to coraz lepiej. Głos zabrał również Cristiano Ronaldo. Ruben Amorim robi w Manchesterze United co może. Czego od niego oczekujecie? Cudów? To niemożliwe. Klub ma dobrych piłkarzy, ale niektórzy z nich nie mają pojęcia o tym, czym jest Manchester United. Porządki w szatni. Antony, Sancho, Højlund, Onana, Rashford, Lindelof, Malacia zostali odsunięci od drużyny. Jest jeszcze paru piłkarzy, którzy muszą opuścić Manchester United, ale wygląda to coraz lepiej. Kolejne zmiany to przyjeżdżanie wcześniej przed treningiem czy dłuższe pozostanie po, wspólne posiłki i integracja, by cała drużyna wciąż się docierała, co procentuje na murawie. Ruben Amorim zarządził również, by połowa zawodników rozdawała autografy przed każdym meczem domowym, a druga połowa po meczu. Każdy zawodnik, nieważne czy wygranym, czy wysoko przegranym spotkaniu, ma być dla kibiców, którzy są z klubem na dobre i na złe. Sam Portugalczyk zawsze jest i poświęca masę czasu, by uszczęśliwić kibiców. Podsumowując, jeszcze nie jest pięknie, ale statuetka menadżera miesiąca, dobre transfery do klubu, cały czas lepsze wyniki oraz stawianie się wielkim rywalom mogą cieszyć. Był czas, że wszyscy skreślali Amorima, a ten odbudował drużynę i patrzy w przyszłość z uśmiechem. Sir Alex Ferguson też był bliski zwolnienia w swoim pierwszym roku, lecz dostał czas i dalej wiemy, jak to się potoczyło. Mam nadzieję, że tutaj historia się powtórzy. Jutro w rocznicę Manchester United podejmie Everton. Jaki wynik typujesz? Napisz w komentarzu, zostaw polubienie, obserwację, a my się widzimy jutro. Na razie.